Jesteśmy na tej samej miejscówce co ostatnio i mamy już dwa takie pierwsze okazy. O, to jest jeden i drugi. Grzyb centralnie rośnie na drodze. Proszę bardzo. Mały borowiczek wyrósł na drodze. No i są dwa takie niezbyt duże obok siebie. Jeden taki i jeszcze jeden. O, takie. Trochę inne grzyby niż ostatnio. Inna budowa, już nie są takie grube i masywne. Trochę chudsze, ale też ładne. Już tak chodzę od dłuższego czasu. Trochę straciłem nadzieję, ale jest, zauważyłem. Zauważyłem pięknego grzyba na mchu. O, jest. Na chudej nodze, ale jest borowiczek. Dosłownie metr za nim jest jeszcze jeden. O, na mchu w borowinie, też na cienkiej nodze. Zostawimy trochę tego mchu. Aż tyle niepotrzebne. Dobra, jest. Często tak bywa, że tam, gdzie jakaś rodzinka muchomorów, można śmiało szukać wokół grzyba. O, jaka ładna bulwa. Głęboko wrośnięty. Jest. Może będzie jeszcze jeden. Kolejny pojedynczy okaz. Też mały. To znaczy, że grzyby nadal rosną, ale ludzie je zbierają na potęgę. Wszedłem w bardzo fajne miejsce, bo tutaj widzę już w jednym miejscu trzy. O, i już jest jeden. Zaklepujemy grzybnię, żeby znowu nie było komentarzy zbędnych. I dalej. Tutaj drugi.
Trzeci. Bardzo ładny. O, ten jest bardzo ładny. Dobra. Są trzy, może będzie więcej. Muszę szybko szukać, bo ludzie wokół mnie chodzą. I jest nieopodal w tym samym miejscu czwarty bobas. I piąty. Tak.
No ładne, nie?
Jest i grzybek. Zauważyłem główkę błyszczącą się. O. Trochę położony na ziemi. Spory korzeń. Ładny grzyb. No i tutaj mamy takiego dorodnego muchomora. Dosłownie obok niego metr. Grzyb. Borowik na długiej nodze. Bielutki. Tutaj widzę bardzo ładną bulwę. O, proszę bardzo. One rosną tutaj w tym miejscu wokół po prostu muchomorów. Tam są muchomory, a tutaj jest borowik. Szukamy dalej w tym miejscu. O, tutaj jaki ładny do marynowania borowiczek wyrósł na ściółce jodłowej. O, jaki ładny. No, w tym miejscu bardzo ładnie grzyby rosną. Tu jest jeden, a tutaj jest drugi pod liściami. Biała główka jeszcze nie zdążyła nabrać kolorów. Bardzo ładne, zdrowiutkie. Mamy dwa bardzo ładne, około dwudniowe borowiki. Jeden i drugi. I tu jakieś inne grzyby śmieszne. Ale ładnie. Promienie słońca z lekką mgiełką. W takim dzikim borze. Tam gdzieś zbliża się traktor. W drodze powrotnej taki mam oto widok. Bardzo ładny. Słoneczko, polanka. I do tego potężny dąb. Proszę zobaczyć. Piękny.
Ogromny dąbek. Idealnie by było, jakby to jeszcze jakiś grzyb rósł pod nim. Mamy grzybeczka. Jest i grzybeczek. Tu jest jeden, a tam już widzę drugiego. Troszkę mniejszego od tego, ale zaraz zobaczymy. Ale ładny. Tu jeszcze wcześniej dwa czerwone kozaki znalazłem. Idziemy, idziemy po niego, bo on jest tutaj. Tylko główka mu wystaje. O. I jest. W takich zaroślach rośnie sobie grzybek właściwy. Borowik. Młody, a zielony. Dziwne. Trochę to dziwne. A tuż obok niego jest jeszcze jeden taki. O. Trochę przekrzywiony. Rośnie sobie borowiczek. Tylko nie wiem, dlaczego one są młode, a zielone. Tak szybko zielenieją. Może to jest oznaka, że się kończą grzyby? No ale też jest dużo małych, białych. Jest duży grzyb. Gdzie drugi? Rosną, rosną. Rosną, tylko że one są już zielone, te grzyby. Jest jeszcze jeden. I tu. Takie małe, zieloniutkie. Tu jest kolejny. Ale jakiś taki lekko przypleśniały. Nie wiem, o co z nim chodzi. I tu jest też duży. Lekko tak jakby. Ale jest korzeń twardy. Więc powinien być ok. Dwa takie prawdziwki trochę pokręcone, ale są. W słońcu pod jodełką. Nawet dwa takie małe. O. Trzy. Zobacz.
I tutaj takiego znalazłem zielonego. Będzie na suszenie. Ale tam jeszcze widziałem jednego mniejszego, młodszego. O, tam rośnie. Może tutaj jeszcze jest? Nie. Tutaj, tutaj. Tutaj, tutaj jest. O. Biały w takich chaszczach. Proszę bardzo. Tu jest droga dla traktorów, a przy samej drodze jakie dwa piękne okazy. Cudowne. Jeszcze teraz pokażę kanie, bo tam widziałem, są ogromne kanie, które same się już przewróciły pod swoim ciężarem. To sobie na razie tu zostawiam i idę zobaczyć te kanie. Tu jest jedna ogromna. Tu się druga przewróciła. Już ją coś zaczyna jeść albo gnić. A i tu jest druga kania. Dobra, ja szukam dalej. I przy takiej dużej, konkretnej jodle rośnie sobie jeden grzybeczek. Taka mała beczułka, a tutaj troszkę większy jego brat. Większy od tego, dwa takie. I coś może jeszcze gdzieś będzie tutaj. No tutaj na mchu taki oto grzybeczek ładny. Kozak. Kozak brązowy, kozak babka. Coś takiego. Ładny. Ale tylko jeden. No, w tym miejscu ewidentnie grzybki jednodobowe wybijają się dopiero same główki. Tu widzę, jest kolejny w ziemi. Głęboko. Jeszcze się nie uformował. Dobra. Tutaj dwa. Zatykamy dziurki. Ogólnie to jestem na górze. To już jest inna miejscówka niż wcześniej. I grzybki są troszkę mniejsze, bo tutaj są grzyby później. Jeszcze trzy kozaki mi się trafiły. O, złamiemy je tak. Przy samej ziemi. I tu jest jeszcze jeden. Mniejszy.
Trzy kozaczki, ale jeszcze jednego widzę. Czwartego. Ten trochę zjedzony, ale może na smażonkę będzie, jeśli będzie zdrowy. Grzybobranie udane. Grzybów jest dużo, ludzi też jest bardzo dużo. Przy czym grzyby już nie są tak duże jak wcześniej. A tutaj na zakończenie jakaś czaszka. Chyba psa. Tak mi się wydaje, że psa. Tu jest szczęka jeszcze dolna, wbita w ziemię. Te dwa kły, ten i ten, to psie takie kły. Może jakiś wilk? Nie wiem. Ale ogólnie grzyby są, jeszcze są. Na dzień 8 października w Świętokrzyskiem. Także do następnego.